Zadanie dziesiąte dotyczy stężenia procentowego i mamy następujące informacje. W stu pięćdziesięciu centymetrach sześciennych wodnego roztworu chlorku manganu dwa o stężeniu molowym zero przecinek sześćset siedemdziesiąt osiem mola na decymetr sześcienny i gęstości równej jeden przecinek zero siedem grama na centymetr sześcienny rozpuszczono sześć gramów hydratu tej soli o wzorze M N C L dwa razy cztery H dwa O. I musimy obliczyć, jaki procent masy otrzymanego roztworu stanowi masa chlorku manganu, czyli innymi słowy musimy policzyć stężenie procentowe otrzymanego ostatecznie roztworu. A więc czego potrzebujemy? Po pierwsze, musimy znać łączną masę substancji rozpuszczonej i łączną masę roztworu. I w jaki sposób to osiągniemy? Ano w taki, że musimy obliczyć, jaka masa M N C L dwa znajduje się w początkowym roztworze, ile waży ten początkowy roztwór oraz ile chlorku manganu dwa znajduje się w dodanym hydracie. Także do dzieła. Wypiszmy sobie dane dotyczące roztworu, czyli jego objętość, stężenie molowe i gęstość. Następnie z gęstości i objętości tego roztworu możemy wyliczyć jego masę, która wynosi sto sześćdziesiąt i pół grama. Następnie, korzystając ze stężenia molowego i objętości, możemy wyliczyć liczbę moli substancji rozpuszczonej w początkowym roztworze, a mając liczbę moli substancji rozpuszczonej i jej masę molową, możemy obliczyć, ile ta substancja rozpuszczona waży. Mamy zatem już masę pierwszego roztworu i masę substancji rozpuszczonej w tym roztworze. Zajmijmy się teraz hydratem i korzystając z tego, że mamy w zadaniu już podane masy molowe soli bezwodnej oraz hydratu, możemy ułożyć prostą proporcję. A mianowicie wiemy, że w stu dziewięćdziesięciu ośmiu gramach hydratu znajduje się sto dwadzieścia sześć gramów chlorku manganu dwa, a my chcemy policzyć, ile gramów tego chlorku manganu dwa znajduje się w sześciu gramach hydratu. Rozwiązując proporcje, otrzymujemy masę tej soli w hydracie i możemy przystąpić już do ostatniego etapu obliczeń, a mianowicie łączna masa substancji rozpuszczonej to chlorek manganu dwa w początkowym roztworze plus chlorek manganu dwa w hydracie.
Łączna masa roztworu to masa początkowego roztworu plus masa dodanego hydratu i następnie podstawiamy te wartości do wzoru na stężenie procentowe chlorku manganu i otrzymujemy wynik w przybliżeniu, jest to dziesięć procent. I jest to odpowiedź na to zadanie. Obliczenia te oczywiście można przeprowadzić na wiele różnych sposobów, co pewnie też pokażemy sobie w przyszłości. A na tę chwilę pozostaje mi powiedzieć tylko do zobaczenia w następnym zadaniu.